Witam, cześć, z tej strony Ciastko. Dzisiaj znajdujemy się po raz kolejny na Supermockach. Ze mną w drużynie jest DMG i D3tailer.
To.
I gramy na Snaxa i na Majshiego.
Siemano.
Witam.
Siemano.
Łapkę proszę tutaj zostawić. Znalazłem taką mapkę jak Tulip, zobaczymy. Dobra, robimy reseta czy gramy już?
Dawaj
Zakręć DMG,
No,
resecik, resecik.
zakręć Lasika.
Możemy grać.
A, no to...
Co?
Dobra, i gramy. Zobaczymy, co wylosuje.
To jeszcze jeden, nie? Bo wylosuje mi źle.
Nie, dobra, ale i tak syp dało.
Ty, trzeba reseta.
1B czy 2 gramy? Łapka jest dosyć spora.
Nie wiem, jak chcecie.
No jak tam wolicie, szczerze mówiąc.
No sobie nie.
Na dwa.
No dwa, dobra.
będziemy się szukać 2 dni najwyżej.
Ta, najwyżej ta.
No, bo jest dużo.
Wow!
No kurwa.
Dobrze, Tyler, zemścimy się, kurwa.
Kurna bla. No nie.
Ej, ma kurwa model wroga, Majszi. Jak coś, uważaj.
No 1 na 1 jest, także strzela do tego, co się rusza.
No ta, no ta.
DMG, robisz to, robisz to. On jest obity.
Tak, go zaraz tak sprankuję, że on nie będzie wiedział, co się dzieje.
No, będzie w szoku ciężkim, kurwa, zaraz.
Aj.
Aj.
Dobrze!
Nie wszedł.
Majsie jako grał, nie kupił kewa nawet.
Ej, kurwa, naprawdę?
No to wiesz.
No.
Dobra, walimy ich do spodu.
Ta, walimy ich teraz.
Wallhack, wallhack, wallhack.
Jeszcze przed odcineczkiem jesteśmy na stronie Skin Kantor, czyli stronie, na której możecie wymienić swoje skiny na realną gotówę. Jak widzicie, wczytały mi się wszystkie skiny, które mam na koncie. Tutaj są jakieś zablokowane, mają jeszcze tradebana. Po prawej stronie są metody płatności, możecie sobie wybrać, która najbardziej wam odpowiada. Obok danej metody macie prowizję, jaka będzie ewentualnie za tą transakcję pobrana, ale jak widzicie, to nie są jakieś duże kwoty. Wpisując dodatkowo kodzik ciastko, dostaniecie 5% do wartości waszych skinów, więc automatycznie dostaniecie więcej siana. Myślę, mega spoko opcja, polecam sobie skorzystać. Pieniądze przychodzą naprawdę momentalnie, więc tutaj nie trzeba będzie czekać, nie wiem, dnia, dwóch czy trzech, to jest po prostu kwestia paru minut. Jak widzicie, jest PaySafe Card, są różnego rodzaju gift cardy. Załóżmy, nie wiem, nie macie siana na koncie, przychodzi do was zaraz dziewczyna, a wy nawet Netflixa nie macie wykupionego, no to klikacie sobie gift carda Netflixa, ładujecie i wszystko jest elegancko. Albo po prostu wypłacacie sobie na jakiegoś PayPalka i możecie sobie zamówić jakąś szamę z pyszne.pl czy tam z Glovo. Więc czasami awaryjnie myślę, że jest to mega, mega spoko opcja. A więc zachęcam do zapoznania się ze stroną. Link będzie oczywiście w opisie. Kodzik ciastko da Wam 5% więcej. A my już przechodzimy do filmu. Dobra.
O nie, no dlaczego?
Ale to dobrze, jak się chwali, to przynajmniej wiadomo.
Dobra, 2B, 2A, 1B.
Dobra, to chodź B.
Pa, chłopca mnie skanuje przez całą mapę.
Dobra, Snax kurwa mnie w biegu skasował tutaj.
No.
Okej, zapomniałem.
Leszczyka, kurwa.
Na szczęście dobry gracz został.
No ta. Taki upośledzony.
Chłop, co się tak dziwnie porusza.
Nie przejmuj się, jesteś lepszy, Gracjan.
Jebany kondom mnie goni, kurwa.
Dawaj, dawaj, chodź go!
Chodź tu. No co za
Essa.
Aha.
łachmyta. A umiesz wyłączyć WH jak gramy?
Dobra, lecimy, lecimy.
Ja muszę coś sprawdzić, Messi.
Dobra, rzuć coś w końcu normalnego.
Patrz, Messi. Ja myślę, że to coś się da.
Grawitacja.
Kurwa, nie da się chyba.
No Majsi ewidentnie ma dzisiaj dzień konia, kurde, i
Patrz.
No ta, no kurwa sypie mu tak.
ski dropie i tutaj. No człowieku, no na co mi grawitacja?
Nie da się chyba.
Snax mnie zestrzeli nawet jak na to drzewo wlazł.
Mówcie, jak coś będzie.
<laughs> Mówiłem.
No. Niewidzialny jest imo ktoś.
Ta, ten co nic nie mówi.
No.
Czekaj, czekaj.
Kurwa, gdzie to jest bez?
Kurwa, ten fle... Nie odwróciłem się od tego
Ale flesza
No
flesza.
dałeś, kurwa, jedynego.
Rysiu, wiesz ty co.
Kurwa, no nie odwróciłem się od flesza, stary.
No taki drewniany był.
Jest.
No właśnie, kurwa, słyszałem, że on leci, ale...
Chodź, Messi, chodź.
O!
Dobrze.
Dobrze.
Chodź Majsi, chodź, to był spoiler,
Zablokowałem się.
Został ci ten słabszy jak coś.
czyli...
A, on nie stanowi problemu. Defuj na raz.
Defuj na raz, no.
O! Kurna, widział cię, że defujesz, wiesz?
No nie, tak mnie kurwa nie porobisz, nie?
<laughs>
No porobił cię właśnie.
Ja pierdolę, kurwa.
No jeszcze jak?
Ja pierdolę.
Dobra, trzeba było bronić tego sajta ciastek, a nie.
No, stary, nie udało się. Dobra, jak mi sypy same rzuca.
O kurwa.
Gracjan, musisz, kurwa, uratować tą, kurwa, drużynę marną.
Jak ja broni nawet nie kupiłem.
No ja mam digla tylko.
O kurwa.
To jednak Rawicca ktoś tam poleciał.
Taka cisza.
No bo tu tryhard jest.
Coś na...
Jak zabić kogokolwiek.
Masz tam coś?
Nie wiem w ogóle, co się dzieje i się chyba zgubiłem na mapie.
No widzę właśnie.
Autentycznie się zgubiłem.
My się na to znaleźliśmy.
<laughs>
<laughs> Twarzą w twarz stanęliśmy, wychodząc za rogu.
A B.
O, na B.
Ej, co tu się odjebało?
Na B są, na B są. To jest jakaś Holandia, ta? Ta mapa. Amsterdam.
A B.
Dobra, ostatnim nabojem.
Czekaj, Messi, schowaj się teraz.
No.
Kurwa, no już.
No nie wierzę, że ja trafić nie mogę, gościa. No dobra, i tak nieważne, nieważne.
Kurwa.
Moja supermoc wcale nie jest super.
Ty masz pakę jak coś?
Tak.
No ile? Co ty?
Ja pierdolę, jest na BS-ie był.
No właśnie.
Ile?
Gdzie ten twój ziomek?
Ja pierdolę, znowu będzie kręcił to samo co zawsze.
<laughs> Jaki tryhard pobiegł na drugi
<laughs>
Ty!
koniec.
Dobra, ty Snax masz zakaz plantowania paki, kurwa, i wkurwiania ludzi.
Nie byłem obok. Dobra.
Dobra, resecik.
<laughs>
Ty, widziałem go. Albo i kurwa go nie widziałem?
Gdzieś.
No nie widziałem, jestem idiotą.
Dobrze, a nie zdążysz, zdążysz.
Ale
Zdążę, zdążę. Na styk zdążyłeś.
Nie, nie, nie.
będzie na styk, no.
To jest chyba właśnie nie na styk.
Nie, nie zdążę.
Na styk, na styk.
Chyba jest ułamek sekundy po, no.
Nie no, kurwa.
No właśnie.
Ja dziwne, ja miałem wrażenie, że dźwięk jest po...
Pierdolałem.
Ale ważne, że tym razem mnie nie oszczał.
Ty, ale strzeliłem ci heada i strzelam w to samo miejsce i nie zginąłeś. O, i tak, myślę, chodź za mną.
O.
Zobacz na mnie, Januszek.
<laughs> Co ty, kurwa?
Ty ciastek, bo ty mi dałeś Erkona, nie? A w
No tam.
Ty ziomkami rzucasz?
Co ci dałem?
Ty nie masz... Ty,
Ja
CS, no.
poczekaj.
nie mam głowy.
Zaraz ci powiem.
Poczekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. <laughs> Dobra, chodź ze mną, Messi.
Bo ciastek w CS 1.6, jak miałeś Erkona,
Oni, ktoś z nich jest niewidzialny.
No.
to mogłeś komuś kurwa dyskietkę wysunąć. Albo CD-ROOMa.
A?
Znałeś to?
Nie.
Dobrze.
Na hita zabija od razu. Skanuj, skanuj tam.
<laughs> On widzi przez ściany.
Kurwa, czemu mnie samego zostawiliście?
<laughs>
Na pastwę... Aha!
<laughs>
Dobra, tam włuchacz
Myślę,
Ja pierdolę, on był w połowie tej kurwa zachrystii, nie?
był.
I cię
<laughs>
oni znowu dobre augmenty menty mają.
przeskanował. No jak kurwa?
Mówię, im sypie.
O, o.
15 tysięcy dolarów na
Im sypie, im sypie.
Ja dostałem na strzała zabijania,
start, dobre, nie?
Daj
Zajebiste, ja nie mam
ale...
im pierwszemu.
pieniędzy.
Że to szybki wpierdol będzie.
Cicho tam, Messi, uspokój.
Ty kurwa zginiesz kiedyś? Ej, on ma z milion HP, nie?
Ty zginiesz?
Pod B będzie coś.
Chłop ma z milion HP.
Ty masz milion HP chyba.
Kurwa, człowieku.
Dobra, wyruchali mnie w dupę.
O tak.
<laughs> Dobra, ten będzie pod A kręcił na 100%.
Myślisz?
Nie, no przecież on ma znowu coś dobrego, nie?
Nie, dobra.
Gdzie zakręcił? Dobra, dobra.
No.
Ale jest niewidzialny.
Ta.
Ta.
No i psów w dupę, cała robota, ty. No ty no widzisz, no ty nie grzmisz.
Bardzo przyjemnie jest.
No i teraz Rysiu na Snaxa, coś tego kurwa nie widzę.
Ta. Na słuch będzie grane, stary.
<laughs> No słuch, jak on
<laughs>
<laughs>
na łoku chodzi. Przecież on w Eurotracka gra i kręci pewnie na inny BS.
No.
No, no.
Tak oceniasz moje umiejętności, żeby kurwa ten? A drugi BS musi iść?
Mhm. Zabawa.
No dobra.
On teraz cię będzie poniżał. O!
Może coś trafię na farcie, stary.
Nie. <laughs> Nie, co za poniżenie.
Dobra, no bij już, bij już, wiem, że mnie zabijesz. Jakbym miał defa, to może to rozbroił, kurwa.
Ja pierdolę, to jest gorzej, to już było nasranie na
Jakie...
Ta, on stał i czekał,
łeb.
To było najgorsze.
no i tak już nie miałem co zrobić, kurwa, tam.
O kurwa, patrz, ile hajsu mam.
O kurwa, człowiek.
Nie dało się bardziej opluć dla ziomka.
Chłop to się No tak, no stał przy mnie i się cieszył, kurwa, czekał tylko, żeby jebnąć.
Tak? I patrzył ci prosto w oczy. O,
No, S.
Minus pół HP.
dobrze.
Kurwa, czemu Majsi zawsze pierwszy pada?
Nie wiem.
Wolą to drugą opcję wybrać, kurwa.
Dobra, gdzie jest ten kierowca bombowca?
Niewidzialny.
O,
Dobrze,
Dobrze.
proszę.
dobrze.
Wracamy, panowie, wracamy.
Ta. To był bardzo ważny frag dla naszej drużyny.
Wrócić to wy możecie, kurwa, do choroszczy jedynie. Trzy dodatkowe skoki.
<laughs>
Ciekawe, co ja z tym zrobię, kurwa.
No, dodatkowa grawitacja.
No skocz, kurwa, po flaszkę, stary, jak tak masz ten.
O.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, gdzie ja wlazłem w jakieś ciasne przejście.
No widzisz, wykorzystałeś myśli to. A miał duży łeb.
Okrążają mnie, kurwa, śmietniki.
We dwóch?
Obiłem go jak coś trochę, pana Snaksiora.
We dwójkę. Ty obiłeś, kurwa. A, Snaxa, dobra.
Nie, ciebie nie.
Okrążają mnie.
Kurwa, DMG, pokaż coś. Cokolwiek potrafisz w tym meczu.
Chuja.
No.
No widziałeś, po chuj skaczesz, imbecylu.
No. <laughs>
<laughs> Miałem dodatkowy skok, stary, próbowałem to wykorzystać.
Ja.
Latał sobie, widziałem.
Nie no, mi kurwa tu heada dało do.
O tak, kasa na start. Kurwa, jak ja to lubię.
Autobany chłop potrzebne.
Tu by się przydał jakiś pewor chociaż do jakiejkolwiek równowagi, kurwa, a nie ten, a nie DMG, który tylko umie memłać, kurwa.
Masz, daj mi bombę.
Idą B.
Skąd wiesz?
Farfoclaki.
Skąd ty wiesz, kurwa? Śmieciu.
Dobrze, dawaj, dawaj, lecisz z nimi. No i chuj.
On ma 0, kurwa.
Co miałeś, DMG?
Nieprawda.
Co?
Co miałeś?
Kurwa, kurwa.
Dobrze.
A klacza miałem. Nie, AMK miałem.
Nie, chodzi o supermoc.
A, to co ja miałem? Nie pamiętam, co miałem.
Okej.
Nie, pieniądze na start, stary.
Na szybkostrzelności jakimś cudem trafiłem, ty.
Ja mam z...
To jest najgorsze ogólnie.
No, to jest najgorszy supermoc.
Jak?
Dobrze.
O, na WH.
Pamiętaj, Tyler, w kupie siła jak coś.
No proste, musiałem ci pomóc.
Bombę mamy tu gdzieś.
Ta.
Mamy, mamy.
On zaraz.
Trzymajcie ją.
Ej, kurwa, jest mi lipa, Janek.
Jest git, dawaj.
Bo mam WH.
No wiem, dawaj, dawaj.
Ale mówisz, że ich porobię?
Da.
Jak ich porobię, to jestem, kurwa, największym gigaczadem.
Dobra. On jest niewidzialny, on jest niewidzialny na pewno.
A.
To był bait.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma WH?
Nie ma WH.
Dobra. No, znaczy Boże.
Nie, nie ma niewidzialki, bo strzelał.
Dobra, dawaj, dawaj, cwaniaczku, no wychyl, to...
Masz minutkę.
Weźcie tego tam, bombardujcie go.
Zmiękła faja mu już?
Da, już zachowuję.
Ty, a wziął bombę?
Nie.
U, amator.
Pilnujcie tam, bo ja jestem low. No zaraz to sobie biegnie, kurwa, całym tym.
No nie, no! On jest niewidzialny! Nie.
Ja to wygrałem, Janek, wiesz o tym?
A nie, dobra.
To co on ma?
No tak, tak.
To co on ma?
Nie.
Aha, dobra.
No to...
Ja
Co
Ja pierdolę, ja miałem
pierdolę.
powiedział miał?
niewidzialność, ale przyawkowałem na starcie i miałem tylko Glocka.
Wallhacka.
<sighs> Ja.
Ty zcheatowałeś to.
Daj bombę.
Jak się dawałem? Bomba, proszę.
Czyli
Cheat, cheat, cheat.
Taki żart jest, kurwa.
Nie, no to są kurwa.
ty nie miałeś niewidzialności?
Nie miałem niewidzialności, ale ja ci...
No Wola miał.
A Wola i tak się skitrał za moimi plecami, że... Kurwa. Jeszcze mnie upokorzył tym nożem i ja pierdykam.
No dobrze, żebym się kampił.
<laughs> Ja potrzebowałem tylko broń do wygrania.
Czyli Majma.
Nie mówię nic, kurwa. Obity znowu, zero snax ma.
Znowu kręcę to?
Dobrze, dobrze,
Kurwa,
Dobrze.
DMG.
Ale wyczute.
nie ten klawisz.
O kurwa, ty!
O,
Ja
No.
Dobrze.
<laughs> a kuku kurwa.
pierdolę, jak...
Dobra, panowie, lecimy.
<laughs>
Jak coś zagramy chyba do 11, nie? Tak, żeby nie ten...
Dobrze, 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 dobrze.
Ideolo.
Dobra, co tu mamy? O kurwa.
Sorcia.
Nic nie ma.
O, Nagita.
Dobrze, Richard.
Dobra, git.
Jeszcze...
On tam znowu zakręcił na?
Dobrze.
Dobrze.
Na hita, kurwa. Dobrze. Jakbym szybciej zauważył ten, refleks był lepszy, to bym jeszcze Snaxa ściągnął, ale niestety. Nie można mieć wszystkiego w życiu.
Mhm.
Refleks.
Ale co za niefart, ani razu nie wiem wallhacka. Albo aima. Czegoś, co jest faktycznie użyteczne.
No mi coś tam powoli rzuca, ale nie ma rewelacji ogromnej.
Daj bombę.
Co masz, Januszku?
Był?
Nie, nie było go.
A później powiem.
Tak sobie strzelałeś.
Tak se strzelił.
Rozumiem.
Już cicho siedzą, chyba jakiś niewidzialka w
Trafiają znowu.
A, dobra, łeb tylko wystaje ten kurwa Wroniecki.
Dobrze, dobrze, gdzie on był?
Jeszcze jeden w tym dole takim zafajdanym.
<laughs>
Dobrze.
Kurwa, we dwójkę. Nie wiem.
Gangbang.
Dobrze, panowie, ciągnijcie mnie kurwa z tego dołu.
Gang, gang, gang.
O, Janek! Daj mi pakę! Daj mi pakę.
No, niewidka tam będzie, kurwa, ten.
No nie no, ta menda jest niewidka.
Jaka niewidka, kurwa.
A, a, a! Kurwa!
Ja pierdoli. To on ma znowu.
100% jest niewidka.
Dobra. Masz pojedynek teraz.
No, z wallhack, z tym, z niewidką, kurwa.
Ja żadę ciastek, ja ci pomogę.
Blisko jest, słuchaj, blisko jest.
No,
No,
Bardzo.
dzięki.
miałeś taką pomoc, nie?
No, świetną.
Taką pomoc.
Bo mi wallhack go nie wyszukiwał, wiesz?
Wystarczyło strzelać.
<laughs> Miałem, ale nie ten, nie daje, nie pokazuje, jak masz niewidkę, nie?
Ty miałeś wallhacka? Co to jest? 1/7 szansy na obrócenie wroga po trafieniu.
No jak kogoś trafisz i tam wylosujesz akurat, to go obróci, kurwa, o 180 stopni.
Okej.
Ej, czemu mam full zielone?
Bo ci flesza dał.
Kurwa. Lesza mam.
Dwóch tu, dwóch tu.
Kurwa, cham jest bolały. Pato, Janek, patrzysz?
Jechać.
Kurwa, ile on ma HP?
Co ty mówisz, człowieku?
O, dobrze.
Oho.
<laughs> Lanówkę zagrałeś teraz.
To jest.
Oj.
Odwróciłeś mnie, wiesz?
O ja pierdykam.
Esa.
Co miałeś? Co miałeś, Majszi?
To 1 na 7 szans, że kogoś obrócę.
A, dobra.
Teraz mamy lepszą stronę w końcu.
Ta.
Lepszą stronę, kurwa, jesteście bakłażane jak chuj.
Możemy dwie rundy. I pizda.
<laughs> Dla małych.
Dobra, niech coś nam porzuca, żebyśmy każdą rundę tutaj grali. Dobrze, dobra, pierwszy rzut był dobry.
Kurwa.
<laughs>
DMG bez strachu, pamiętaj. Dobrze.
Dobrze.
No nie. Ach, nie.
Kurwa, mnie zabije znowu.
Nie. No kurwa, co jest?
Ja, ej, nie, nie,
On jest niewidzialny.
On miał szybko strzelać, on napierdala tym nożem.
nie, nie, nie.
No.
Co to było w ogóle?
A pierdolę.
<laughs> Maczeta, Janek maczeta.
Poka tym nożem, jak to szybko napierdala.
Zaraz pokażę.
To cię... Ale...
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ale... Aha, on nie miał... On nie był niewidzialny!
A prawy? A prawy? A prawy to tak średnio.
Wolno.
Ja myślałem, że on jest niewidzialny.
Ja, ej, Rysiu, tego
<laughs>
Kurwa.
widziałeś tam i nie wiem, co zrobiłem później.
Ta, ale ja myślałem, że on obiega, kurwa, bo on miał ten...
No?
Nie, ja nie miałem, że szybko biegam, tylko że szybko atakuję.
Nie wiem co.
Ja pierdykam.
To ja już się pogubiłem w tym wszystkim, bo ty byłeś na początku tam, później nagle szybko, kurwa, się na B pojawiłeś. Mi się mózg zasował chyba.
Ja patrzę na radarze, myślałem, że on jest niewidzialny, mówię, spierdalam na drugi PS. On mnie goni jak psa i dopadł mnie tak samo. O kurwa.
No nie, mam natychmiastowe zabicie, jestem wyjaśniany.
Dziękuję bardzo.
Kurwa, dobra, no. Nie, to zagrajmy jeszcze dwa golden gole po prostu, laścikowe, bo ja się nie mogę z tym
No byli lepsi.
No dobra.
pogodzić.
Kto teraz wygra, wygrywa wszystko.
Wygraliście, ale golden golika trzeba jakiegoś, takie dwa na rozchodniaczka tak zwanego.
Golden to ja mam rain na twarz po tym, co widzę, jaką supermoc dostałem.
No ja też teraz, aha. Ej, kurwa, ja nie wiedziałem, że w ogóle z B da się tak ten.
No właśnie.
Na respa wrócił, na respa wrócił.
Ja też nie.
Kurwa, prześwit jest, kurwa. Nie no, jak widzę, co nam rzuca, to mamy...
To za łachmyci.
Kurwa, znowu?
<laughs>
<laughs> Snax to kurwa już ten, jak to się nazywa.
<laughs>
No nie!
Zabija się, żeby było kurwa prościej.
O, to już co?
Testowałem coś, czy da się tam wskoczyć na...
Ja pierdolę, Golden Goalie.
Dobra, no laścik, laścik. To kurwa szkoda, że pieniędzy nie ma.
Golden Gola też zrobimy.
O, dobra.
O, zajebiście.
O, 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 o.
Dobra, to jest najgłupsze, co mogłem kupić, ale dobra.
Dobra panowie, Golden Gola robimy, tak?
No ta.
Czy wszystko albo nic.
Jak zawsze.
To jest jakaś woda? O aha!
O ty śmieciu.
<laughs>
Niewidka.
A, no to lipa jest.
Dobra, nie, nie, Ryszard, nie.
Nie no, trycha, ale...
Kurwa, Ryszard. Ryszard, ja bym to zrobił.
Spokojnie.
Dobra, zapierdalam to.
No Tyler, musisz się wykazać.
Muszę, muszę. Przecież on nawet niewidzialnych zabije. Przecież to jest potwór, to jest bestia.
Nie no, Snax w szoku jest.
No trochę tak.
Przecież to bestia zastrzeli każdego.
Nie ma szans. Tak.
Nie!
Dobra, chociaż honorówkę jakąś.
Chociaż honorówę jedno, ale ja już miałem serce na ramieniu, ja się
O.
Zobaczę z ciekawości tylko, co mi rzuci.
bałem, że on się obróci i mnie trafi w głowę.
Dobra.
Ten przypo...
Jakbym miał, ogólnie jakbym miał kulę, to bym się obrócił, full auto zaczął walić, ale nie miałem.
Piekusa, dobra. Co ty robisz, DMG? Uspokój się, człowieku. Dobra. To by było tyle. Dzięki za oglądanie kanału chłopaków są w opisie. Jeżeli chcecie więcej tutaj odcineczków z taką ekipą, to zostawcie łapeczkę, tak jak mówiłem. I widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, elo.
Elo.
Elo, zostawcie suba.
Elo.
Elo.